Tak jak na początku tej mszy żeśmy słyszeli, że to dzisiejsza uroczystość Chrztu Pańskiego do końca tą uroczystością w sensie dosłownym nie jest. Tutaj nie chodzi o oczyszczenie Jezusa, bo nie było z czego, ale chodzi o przyjęcie godności i posłannictwa Mesjasza. W takim układzie pozostaje bardzo ważne pytanie. Dlaczego Kościół od samego początku to wydarzenie nazywa Chrztem Pańskim? Czy przypadkiem nie ma w tym zamieszania? Albo czy my nie musimy szukać czegoś głębiej, żeby zrozumieć głębię tego, co się wydarzyło? Myślę, że bardzo często my, myśląc o chrzcie, myślimy wyłącznie o obmyciu z tego, co złe w nas. Z tej skłonności, którą nazywamy słabość, grzeszność. A Bóg za każdym razem chce przypomnieć i powiedzieć: popatrz, oprócz tego, że chrzest jest obmyciem z grzechu pierworodnego, to przede wszystkim chrzest jest naznaczeniem Ciebie, że jesteś godny. Że poprzez chrzest wchodzisz w godność królewską, kapłańską i proroczą. I to jest znacznie ważniejsze niż samo obmycie z brudu. Popatrzcie, że od samego początku człowiek dostaje olbrzymią godność i Pan Bóg chce mu powiedzieć: po pierwsze, jesteś mój. Po drugie, jesteś dzieckiem królewskim i godzien wszystkiego. Pozostaje pewnego rodzaju problem. To dlaczego tak ważne wydarzenie, które wymaga od nas niesamowitej pracy intelektualnej, odbywa się wtedy, kiedy większość z nas jest nieświadomych, a my bierzemy za to odpowiedzialność w stosunku do tych, którzy są chrzczeni.
Popatrzcie, chociaż chrzest w Kościele przyjmuje się tylko raz, do chrztu dorastamy każdego dnia. Każdego dnia to ja muszę dorosnąć do tego, że jestem godny. To ja muszę dorosnąć do tego, że nie mogę patrzeć tylko przez pryzmat tego, co zrobiłem nie tak. Ja nie mogę patrzeć tylko na to, że jestem słaby i mierny, ale muszę dorastać do tego, że mój Bóg jest wielki, że On mnie wybiera i że pomimo mojej słabości On mi mówi: jesteś moim dzieckiem. Jesteś umiłowany, chciany i wyczekiwany. Popatrzcie, jak to doświadczenie jest ważne w procesie samoakceptacji. Bo przecież chrzest jest jakby drugim narodzeniem. I co z tego, że jesteśmy słabi? I co z tego, że jesteśmy nieporadni? I co z tego, że podlegamy starzeniu się, dotykają nas choroby, a na końcu śmierć? Bóg za każdym razem chce nam powiedzieć: jesteś mój. Nigdy nie pozwolę na to, żebyś został unicestwiony. Jesteś dobry i wspaniały, a ja tą godność ci gwarantuję. I pozostaje pytanie, czy ja jestem dumny? Popatrzcie, jak my czasem, nie wiedząc czemu, ukrywamy to, że jesteśmy ludźmi wierzącymi. Bo czasem boimy się, że na mnie popatrzą z góry, że powiedzą mi, że to jest już przeszłość, że to trąci myszką. Na miłość boską, co trąci myszką? To, że Bóg nadaje mi godność? To, że dostaję od Niego szlachetność? To, że On mi mówi, że jestem Jego? To, że On chce mi powiedzieć, nie martw się, nie ma takiego wielkiego problemu, którego byśmy nie pokonali.
Dzisiaj Pan Bóg, przychodząc do nas, mówi: popatrz, jak patrzysz na siebie przez pryzmat chrztu, to na czym się koncentrujesz? Tylko na obmyciu ze słabości? No nie przesadzaj. Skoncentruj się na tym, co najważniejsze, na Twojej godności, bo jesteś nie tylko chciany i kochany, ale masz godność królewską, kapłańską i proroczą. I nigdy nie pozwól sobie wmówić, że jest inaczej, bo jesteś dzieckiem wielkiego Boga. A to jest wystarczające, żeby być dumnym. Amen.